Dzień dobry, dzień dobry. Mamy sierpień. No jak widać, ale już nie widać. E, przygotowujemy się do sezonu truskawkowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Brat przyjechał mi z pomocą, ponieważ nie mamy jeszcze ładowacza, a tysiąc pięćset kostek słomy nie uśmiecha mi się zwozić, może troszeczkę mniej. Także działamy na dwa sprzęty. Trochę daleko dowozić, ale Masejek daje radę, ostro osiemnaście dwadzieścia się leci. I tak słomę można zbierać. Zajebiście.
Rhythm, you can feel it, you can feel it. Rhythm, rhythm is a dancer. Rhythm, you can feel it, you can feel it. Rhythm, rhythm is a dancer. Rhythm is a dancer. Rhythm, you can feel it, you can feel it. Rhythm, rhythm is a dancer. Rhythm, you can feel it, you can feel it. Rhythm, rhythm is a dancer. Rhythm is a dancer, it's a soul companion. People feel it everywhere. Lift your hands and voices, free your mind and join us. You can feel it in the air. Oh, it's a passion. Oh, you can feel it, yeah.
Turn up the bass.
Braciszek pomaga. No wiadomo, lepiej jednak ładowaczem to zwieźć w belach niż w kostkach, no nie ukrywajmy, si-, sił przerobowych na tyle nie ma, czasu na tyle też nie ma, także belami, w belach słomę zwozimy na przyszły rok na ścielanie. E, spróbujemy przerobić kapkę, tą naszą ścielarkę do truskawek na bele, znaczy no po prostu będziemy stawiać bele na ścielarkę, no i ręcznie wpychać, a wiem, że to działa, bo znajomi to coś takiego mają, jakoś to się sprawdza już drugi sezon. No nic, będziemy obserwować. Wozimy dalej, sama końcówka, ostatnia przyczepa. Dobrze, że na Autotecha wchodzi szesnaście balotów, także ubywa, ubywa. Do później. Słoma prawie, prawie zwieziona, zwieziona. Tutaj ostatnie baloty idą na stertę. Tu, jak możecie zobaczyć, zlikwidowaliśmy rumbę za moimi plecami i tutaj malwinę. Eee, więcej o nowościach Wam powiem w następnym odcinku. Na dzisiaj raczej będzie koniec. Eee, sześćdziesiąt osiem bal-, sześćdziesiąt sześć balotów zwiezione, sto pięćdziesiąt kostek na przyszły sezon. Na ściółkowanie powinno starczyć. I tym miłym, słonecznym, gorącym akcentem żegnam się. Na razie, cześć.